Cześć moi mili, witajcie w domu Dobrej Książki, czyli moim domu. I dzisiaj debiutuję czymś nowym dla mnie, ponieważ postanowiłam nakręcić drugą część filmiku, który nagrałam dla Was zaledwie 3 dni temu, 11 listopada, o Mistrzu i Małgorzacie Michaiła Bułhakowa. Z czego to wynika? Tak bardzo skupiłam się wtedy na tym, co jest ważne, a nawet najważniejsze, czyli na pięknie tej powieści, na jej znaczeniu w literaturze, na całym tym przekazie filozoficznym, politycznym, religijnym, że zapomniałam o sprawie najważniejszej, sprawie, dla której tak często po Mistrza i Małgorzatę sięgam, mianowicie o opisaniu Wam poczucia humoru, bo to jest właśnie ta kwestia, która mnie najbardziej do Mistrza i Małgorzaty ciągnie. I przypomina mi się pewna kultowa polska komedia Rozmowy kontrolowane, gdzie jeden z bohaterów, jak na pewno pamiętacie, bo chyba nie znam nikogo, kto by tego nie oglądał, chyba że bardzo, bardzo młode pokolenie, gdzie pewien komunistyczny karierowicz na przyjęciu w Pałacu Kultury w noc sylwestrową, bal sylwestrowy, mówi innym, że wiecie, dzisiaj miałem sen, przyśnił mi się anioł, który mówił wyjdź, bo się zawali. No i inni skonsternowani tym, co on mówi, pytają, to ty, czy tam to pan jest wierzący? On mówi, nie, nie, skąd? No, po prostu przyśnił mi się anioł, który mi powiedział wyjdź, bo się zawali. No i tak ja od 3 dni budzę się i jakiś głos mi mówi, Asia, nagraj jeszcze odcinek o poczuciu humoru. Dlaczego nie powiedziałaś o tej rzeczy, która dla ciebie w życiu jest taka ważna? O poczuciu humoru, w tym przypadku konkretnie w Mistrzu i Małgorzacie. Więc zamiast wyjść, bo się zawali, to ja mam takie myśli, opowiedz o humorze w Mistrzu i Małgorzacie. I jest kilka takich książek, które sprawiają, że ja się śmieję do łez. I chyba mam to po mojej mamie, bo my reagujemy na śmieszne rzeczy łzami, to znaczy płaczemy ze śmiechu, w sensie dosłownym, i śmiejemy się tak bardzo, że po jakimś czasie bolą nas żebra. I chcemy przestać się śmiać, ale jedna drugą nakręca, więc ja się zawsze śmieję, że to po prostu mam genetycznie, to poczucie humoru, bo śmieszą nas te same rzeczy zazwyczaj, także ja zawsze mamie pożyczam książki, bo ona wie, że jak bierze ode mnie książkę, to jest, no w ciemno może brać i vice versa.
I jeszcze mamy takie ulubione książki, na przykład Jarosława Haszka, Przygody dobrego wojaka Szwejka, które cytujemy sobie, czy też to już jest moja broszka Charles Bukowski, zwłaszcza z Szynką Raz, czy Listonosz. Charles Bukowski w ogóle pomógł mi przebrnąć przez pandemię. Jak się głośno śmiałam w nocy, to szłam do innego pokoju, zamykałam się, żeby nie pobudzić rodziny, bo nie potrafiłam się przestać śmiać. Ale wracając, przez to chciałam Wam unaocznić, jak to poczucie humoru w literaturze jest dla mnie takie ważne, żebyście nie myśleli, że ja to jestem taką belferką, która to tylko mówi o takich podniosłych rzeczach. Zawsze nie humor w moim życiu i śmiech to jest jedna z najważniejszych rzeczy. I dlatego dzisiaj postanowiłam przeczytać Wam kilka fragmentów, bo gdybym chciała przeczytać wszystko, co mnie śmieszy, to spędzilibyśmy tutaj długo, długo, chyba ze 2 dni, z tego samego wydania. Już tym razem nie będę brała wszystkich, wtedy i tak nie pokazałam Wam wszystkich, bo mam chyba z 10 tych wydań. Tego samego wydania tłumaczonego przez pana Jana Cichockiego, wydanego przez Świat Książki, i zacytuję Wam dosłownie kilka fragmentów. Pierwszy to przewiezienie poety. Nie wiem, czy pamiętacie, czy nie. Poeta Iwan Bezdomny jest świadkiem śmierci swojego przełożonego i przyjaciela Berlioza, który ginie pod szynami, przejechany przez tramwaj. I to zostaje przepowiedziane przez profesora Wolanda. W wyniku tego Iwan, który jest ateistą, wariuje, bo o czym nie mówiliśmy w poprzednim odcinku, ludzie, którzy z natury mają takie umysły naukowe, którzy patrzą tylko przez szkiełko i oko, są takimi umysłami, które wierzą tylko w to, co widzą, w zetknięciu z czymś, czego nie potrafią sobie wytłumaczyć, mogą albo wpaść w obłęd, albo rozchorować się. I tak się też dzieje z Iwanem. Iwan biega po całej Moskwie w kalesonach, ze świecą, słuchajcie, z obrazkiem jakiegoś nieznanego, czy tudzież ikoną świętego i szuka Wolanda, żeby zapobiec katastrofie. W wyniku czego, co jest dosyć oczywiste, Iwan trafia do szpitala wariatów, do domu wariatów. Dlaczego tutaj używam takiego słowa, które dzisiaj jest politycznie niepoprawne? Dlatego, że tak jest w książce. I ja tutaj nie będę się siliła na polityczną poprawność, chcę być wierna jakby słownictwu, jakiego się używało, jakiego używał Bułhakow. I Tu mamy scenę pierwszego pobytu przywiezienia Iwana do szpitala psychiatrycznego w nocy. Rozdział 6, jak było powiedziane, schizofrenia. Było 1:30 w nocy, gdy do izby przyjęć słynnej kliniki psychiatrycznej, niedawno zbudowanej pod Moskwą na brzegu rzeki, wszedł człowiek z bródką w szpic i w białym fartuchu. Trzej sanitariusze nie spuszczali oka z siedzącego na kanapie Iwana Bezdomnego, przy którym przysiadł zdenerwowany do ostateczności Riuchin. Obok leżały ręczniki, którymi wcześniej skrępowano poetę. I dalszy fragment. Doktorze, nie wiedzieć czemu, tajemniczym szeptem zaczął Riuchin, lękliwie spoglądając na Iwana. To znany poeta, Iwan Bezdomny. Widzi pan, obawiamy się, czy to nie biała gorączka. Dużo pił? Spytał doktor przez zęby. Nie, popijał, ale nie aż tak, żeby aż... Nie łapał karaluchów, szczurów, diabełków albo umykających psów? Nie, Riuchin drgnął. Widziałem się z nim wczoraj i dzisiaj rano. Był całkiem zdrowy. A czemu jest w kalesonach? Z łóżka go wyciągnęliście? On, doktorze, tak przyszedł do restauracji. Aha, powiedział doktor z wyraźnym zadowoleniem. A skąd siniaki? Bił się z kimś? Spadł z parkanu, później w restauracji uderzył jednego i jeszcze kogoś. Tak, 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 powiedział doktor i zwrócił się do Iwana. Dzień dobry. Cześć, szkodniku, krzyknął ze złością Iwan. Riuchin tak się speszył, że nie śmiał podnieść wzroku na uprzejmego lekarza, ale tamten wcale się nie obraził. Wprawnym gestem zdjął okulary, podwinął połę fartucha, włożył okulary do tylnej kieszeni spodni i następnie spytał Iwana, ile pan ma lat? Wynoście się wszyscy do diabła! Ordynarnie wrzasnął Iwan i odwrócił się tyłem. Czemu się pan złości? Czy powiedziałem coś nieprzyjemnego? Mam 23 lata, mówił dalej wzburzony Iwan Nikołajewicz, i złożę skargę na was wszystkich, a przede wszystkim na ciebie, gnido. To było skierowane do Riuchina. A na co chce się pan skarżyć? Na to, że mnie, zdrowego człowieka, złapali i siłą przywlekli do domu wariatów.
To pierwsza scenka z pobytu Iwana na tak zwanym nocnym dyżurze u doktora Strawińskiego, bardzo cenionego moskiewskiego psychiatry. I następny fragment to ciąg dalszy. Iwan wciąż przebywa w domu wariatów i konsekwentnie przekonuje doktora Strawińskiego, że profesora Wolanda należy złapać, zanim dokona większych szkód w Moskwie. Iwan chce zadzwonić na milicję i razem z milicją ścigać profesora i jego świtę. Profesor Strawiński, który jest przekonany i tłumaczy to zresztą Iwanowi, że nawet jeżeli teraz Iwana wypuści, żeby ścigał profesora, to do 2 godzin mniej więcej Iwan trafi tutaj z powrotem, bo zważywszy na jego strój, przypominam, Iwan ma kalesony na piersiach, ikonę nieznanego świętego, w rękach miał gromnicę, no tak został przywieziony. Nie zostanie długo na wolności, ale Iwan upiera się, że chce zawiadomić milicję. I tutaj fragment. Milicja? Krzyknął Iwan do słuchawki. Milicja? Towarzyszu dyżurny, wyślijcie natychmiast 5 motocykli z karabinami maszynowymi. Niech złapią zagranicznego konsultanta. Co? Wstąpcie po mnie. Osobiście z wami pojadę. Mówi poeta bezdomny z domu wariatów. Jaki macie adres? Spytał szeptem doktora. A bez komentarza. <laughs> I ostatni fragment. Tutaj taki wstęp, jak wiecie, nasze narody wschodnie, no mamy zimny klimat, czasami jak jest brzydka pogoda, lubimy się wzmocnić czymś z procentami. Można, jeżeli się to robi z umiarem, nie widzę w tym niczego złego. Wiadomo tylko, że przesada jest zła, ale to we wszystkim. I tu przeczytam Wam fragment, genialny fragment Kaca. A mianowicie, jak wiecie, profesor, jak wiecie z poprzedniego odcinka filmiku, profesor Woland i jego świta chcą zrobić w Moskwie bal. Bal pełni księżyca, bal szatana. I wybrali sobie nie wiadomo z jakich powodów mieszkanie przy ulicy Sadowej 302A, mieszkanie numer 50, mieszkanie, które współnależy do dyrektora teatru Varieté Stiopy Lichodiejewa.
No więc pojawiają się o 11 rano. Stiopa otwiera oczy i widzi przed sobą niezwykłych odwiedzających, niezwykłych gości. A ponieważ ma straszliwego kaca, którego zaraz opiszę, nie jest pewien, czy to, co widzi, jest prawdą, czy też początkiem albo jednym z pierwszych delirium, po których raczej nie powinien już sięgać po alkohol. I czytamy. Feralne mieszkanie. Gdyby następnego ranka ktoś powiedział Stiopie Lichodiejewowi: jeżeli natychmiast nie wstaniesz, zostaniesz rozstrzelany, to odpowiedziałby niewyraźnym, ledwie słyszalnym głosem: rozstrzeliwujcie, róbcie ze mną co chcecie, nie wstanę. Zdawało mu się, że nie tylko nie da rady wstać, ale nawet nie otworzy oczu, bo gdyby to zrobił, zalśni błyskawica i natychmiast rozbije mu czaszkę na strzępy. W jego głowie dudnił ciężki dzwon, między gałkami oczu i zaciśniętymi powiekami przepływały brązowe plamy z ogniście zieloną obwódką, a na dobitkę mdliło go, przy czym zdawało mu się, że nudności są związane z dźwiękami jakiegoś namolnego patefonu. No cóż, Stiopa budzi się, źle się czuje, jak widzicie, biedny, a jeszcze ma gości, którzy twierdzą, że wczoraj podpisał z nimi kontrakt na 7 występów. Stiopa nic nie pamięta, no ale cóż, no, zabawił się chłopak. A ponieważ profesor Woland przedkłada mu dokument z jego własnym podpisem, Stiopa myśli, że no, pora ograniczyć spożycie. I na tym może skończę, bo mogłabym tak wam czytać w nieskończone. Jeszcze raz pokażę, że to ten sam egzemplarz, którego głównie używałam w filmiku sprzed 3 dni. W przekładzie po raz kolejny powtarzam pana Jana Cichockiego i wydany przez Świat Książki, co nie znaczy, że macie kupić akurat to wydanie. Ja akurat z niego korzystam, uważam, że to tłumaczenie jest genialne. Zresztą pan Jan Cichocki tłumaczył też Annę Kareninę, która była moim debiutem na YouTubie. Mam nadzieję, że jeżeli wcześniej jeszcze przy tamtym filmiku nie przekonałam Was do tego, że powinniście przeczytać Mistrza i Małgorzatę, to ten filmik postawił kropkę nad i, zwłaszcza dla osób z poczuciem humoru takim jak moje, czasami niezbyt wyszukanym, ale co, wolno mi. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, proszę o polajkowanie go, polubienie. Jeżeli jeszcze z jakichś przyczyn diabelskich tego nie zrobiliście, to zasubskrybujcie jak najszybciej mój kanał, dlatego że jedna ważna informacja, z którą chciałam się z Wami podzielić, ja nigdy nie mówię o książkach, nigdy nie opowiadam o książkach, których nie przeczytałam. Więc może się tak wydarzyć, że nie każdy filmik będzie równo co tydzień. Czasami muszę coś doczytać i na przykład premiera będzie 2 dni później, dlatego ta subskrypcja da Wam ten luksus, że będziecie wiedzieli, kiedy następny filmik jest, a może się tak zdarzyć jak dzisiaj, że przez 3 dni męczyło mnie to, żeby Wam dopowiedzieć historię Mistrza i Małgorzaty i tego, co w tej powieści lubię. I filmik jest już po 3 dniach, a subskrypcja rozwiązuje te problemy. Tak więc życzę Wam wszystkiego dobrego w tą niezbyt sympatyczną listopadową pogodę. Trzymajcie się i do zobaczenia za kilka dni. Hej!